No moi kochani, witajcie na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. Dzisiaj właśnie jest e, <laughs> taki znowu wypad do lasu na spacer z psami i chcę wam pokazać oczywiście z chmielu, jak zrobić fajną dekorację wielkanocną pod tytułem Gniazdko z jakimś wiosennym kwiatem, ale yy, no właśnie, może jakieś dwie, dwie wersje pokażę. Najpierw robimy z chmielu, a później zobaczymy jeszcze jakieś krzaki, może znajdziemy. Więc chodźcie. Chcę wam pokazać teraz właśnie gniazdko na Wielkanoc, jak zrobić takie fajne, ciekawe. Yy, tutaj mam za duże pędy, wezmę sobie sekator. <laughs> Chodźcie, chmiele, czemu się tak trzymacie? No i mam kilka już zerwanych chmieli. Przytnę sobie jakieś niepotrzebne, za długie łodygi z korzeniami, które gdzieś wyrwałam. Ok. Więc moi kochani, ogólnie nie potrzebuję dużo tego chmielu. U nas zima dosyć mroźna, więc się grubo ubrałam. Zakręcam sobie jak wianek, tylko malutki. Malutki wianuszek, malutki, malutki. O taki. Dosyć yy, gęsty, ponieważ chodzi o to, żeby ten mój, moje gniazdko było takie fajne i pomieściło jakiegoś fajnego kwiatka. Takie dosyć pokaźne niech będzie. O, przeplotę sobie. Tak jak robiliśmy wianuszek. Psy się ganiają oczywiście, jak to psy. <laughs> I po prostu zakręcam sobie, zobaczcie, zakręcam sobie tutaj ten wianek tak dosyć gęsto. O.
Widzicie? O, i coraz tutaj ciaśniej od dołu. Coraz ciaśniej od dołu. Właśnie po to, żeby tutaj zaraz zamknąć sobie tą formę. Diana! I będę jeszcze wyplatać tą całość, tą całość tego wianuszka mojego gniazdka. O, zobaczcie, co za wariatki. Już mam coś takiego, taki kokonek. I teraz ten mój kokonek wezmę jeden jakiś, jakąś jeden, jedno źdźbło mojego chmielu i będę przeplatać ten, ten chmiel. Czyli w różny taki sposób będę sobie wiła jak ptaszek gniazdko wiosenne. Przeplatać będę sobie tutaj ten chmiel pomiędzy tymi gałązkami. Widzicie? I znowu wracam przez wszystkie moje gałązki. Jak się urwie, to się też nie ma co przejmować. Zaraz sobie wezmę drugi chmiel. O, mam. Jak Wam się podoba moje gniazdko z chmielu? Fajne, prawda? Zobaczcie, zwykła trawa. Zwykła trawa, która tu sobie już uschła. Zobaczcie, jak fajnie to będzie wyglądać. Czy, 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 czy trzeba coś więcej? Yy, wszystkie kwiatki sobie wsadzajcie w jakieś folijki, w jakąś folię, żeby Wam to nie przeciekało, ale widzicie, jaki efekt? Czyż nie ekstra? Prezent? Super. Uważam, że super. Jeszcze zrobimy jedno gniazdko. Chodźcie, pójdziemy w inne miejsce. Coś fajnego znajdę i coś wyplotę. Jeszcze jedno gniazdko, żeby Wam pokazać, jak będzie fajnie wyglądać. Z różnych materiałów, nie tylko z chmielu. Chodźcie. Zobaczcie, jaka piękna trawa. Trochę tu wieje, więc mało mówię, a działam. Przytnę tą trawę.
Więc moi kochani, zobaczcie, taką mam trawę fajną. Wyplotę z niej gniazdko, tak samo jak robiłam z wiankiem. Tutaj zrobię e, tak samo z wiankiem takim właśnie. E, muszę wypleść ten wianek. Tak jak wianek słomiany. Tu dosłownie tak samo będzie. Ok. Kilka pęczków jeszcze do wyplatania. Takie rzeczy można właśnie robić na zewnątrz, w łonie natury, choć pogoda nie dopisuje, nie szkodzi. Zawsze coś ze spaceru przynoszę, coś takiego ciekawego. Prawda, że piękne? Natura jest piękna. Więc dziękuję bardzo za wspieranie, za polubianie, za subskrypcję i widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia. Pa!